I tradycyjnie zakończenie.
Then listen together through group sessions. Get 3 months of premium for free right now and cancel anytime.
I już kolejny, 11 dzień maja, kolejny dzień pobytu.
Tap the banner to learn more.
Coraz bliżej wyjazdu. To hotel. Do ChrysoMare przylega ta biała, piękna plaża w takiej małej, spokojnej zatoczce.
Ja i tak musisz prejść jakie trafo, a to.
Pływać już zasadniczo można, ale temperatura wody jeszcze jak dla mnie nie jest zbyt komfortowa. Tu wgramoliłem się na szczyt tego cypla, który zamyka tę zatokę, która kończy się plażą, a w oddali surowa, modernistyczna bryła ChrysoMare Beach Hotel. I tutaj kolejna mała, sympatyczna, kameralna zatoczka. Jeszcze przed tą słynną Nisi Beach. Koty są wszechobecne na wyspie i dokarmiane przez turystów. Kici, kici, kici. No one kici, kici nie rozumieją, jak sądzę. Czyżby to były te trujące oleandry? Kwiecie faktycznie piękne, ale jeżeli to jest prawda, to trochę niebezpieczne, zwłaszcza dla dzieci. A tu całe osiedle kociaków. One mają tutaj swoje domki i jedzenia w bród.
I doszedłem do tej Nisi Beach, która uchodzi za jedną z najpiękniejszych plaż na wyspie. No rzeczywiście, dość długa, pokryta pięknym, prawie białym piaskiem. Tam, w tamtej okolicy jest taka laguna, gdzie bosą stopą albo w wodzie po kolana przejść na tą wysepkę, która jest częścią tej plaży. Pierwszy raz widzę coś takiego. Cenotaf, jakby określili to starożytni Egipcjanie, poświęcony młodemu Grekowi, Cypryjczykowi, który tutaj się prawdopodobnie utopił. Ale ten pan próbował pomóc tonącemu turyście i sam poniósł śmierć przynajmniej. Tak przeczytałem i zrozumiałem z tego napisu w obcym języku. Dobrze, że nie po niemiecku. Oczywiście, że żartuję z tym niemieckim. Języka niemieckiego nawet lubiłem się uczyć. Chociaż daleko mi do poznania jego zawiłości. Doszedłem do takiego klifu wysokiego na ładnych kilka metrów. W każdym razie te skały są piekielnie ostre i gdybym z niego zleciał, to ciężko by było.
Z tego miejsca widać świetnie Easy Beach, ale widać również hotel, w którym spędzamy cypryjskie wakacje, czyli ChrysoMare Beach Hotel. Tydzień temu otworzony, nowiutki. Nawet wypatrzyłem tutaj jakąś małą jaskinkę, gdzie pewnie jakby była burza, można by się było schronić. Żeby tylko się nie poplątali w tych linach. A po diabła tu budują tak gigantyczny wieżowiec. To podobno ma być jakaś marina Ayia Napa. A tutaj na tym wzgórzu ktoś ustawił jakieś drogowskazy. Idę zobaczyć, co to jest. Nic, pokazuje nazwy stolic, kierunek i odległości z tego właśnie miejsca. Bejrut w tą stronę, nawet Moskwa. Cypryjczycy są bardzo związani z tym zimnym i, jak się okazuje, okrutnym krajem. Pekin, New York, Kopenhaga. Na ławeczce można przysiąść i wpatrywać się w horyzont i chłonąć magię morza. Tak jak ten facet.
I po paru minutach dotarłem, byłem do hotelu. Jak mówiłem już wcześniej, brand new, całkiem nowy. Jeszcze nie wszystko funkcjonuje jak potrzeba, ale świetnie położony nad taką małą zatoczką. Wprawdzie po terenie hotelu nie ma miejsca na jakieś spacery, ale można wyjść na promenadę i przejść się w stronę plaży Nisi Beach i w przeciwną w kierunku przylądka Greco. Większość pokoi ma widok na morze. Pokoje są duże, łazienki również duże i naprawdę luksusowe. Przed ChrysoMare jest Tasia Maris Sands, inny hotel już wcześniej postawiony, ale klimatycznie podobny do naszego. Natomiast wnętrze hotelu jest naprawdę sztuka modern, piękne oświetlenia, detale. Świetnie się w nim można poczuć. Między plażą a basenami snack bar z przekąskami. Baseny są trzy. Są bardzo świetne leżaki, a zwłaszcza takie, które przypominają plażowe tapczany, bardzo wygodne. Po lewej stronie wejście do hotelowej restauracji. Jedzenie, kuchnia bardzo apetyczna, dużo ryb i wszystko bardzo smacznie, pysznie przyprawione.
So good.
To trzeci basen, do którego przylega bar. Tam jakaś pani się przechadza w niebieskim kostiumie kąpielowym i przecząco kręci głową. Taki kącik dla dzieci, jak znalazł. A tam, gdzie są takie wielkie szyby, okna jak lustra, jest spory basen wewnętrzny na wypadek zimnych dni, jak znalazł. Pokoje mają barki, kilka szaf. Są dość przestronne, skromnie urządzone, ale bardzo elegancko.